Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam przyjemność zaprezentować naszym użytkownikom i partnerom nową funkcjonalność związaną z rozrachunkami. Zmiany te mają na celu poprawę ergonomii pracy, czytelność obrazu rozrachunków i automatyzację zarówno rozliczeń, jak i księgowań. W systemie wprowadzono dwa nowe pojęcia: konto rozrachunkowe i konto przeciwstawne, dzięki którym rozliczenia transakcji z kontrahentami, pracownikami czy też innymi podmiotami będą sprawniejsze. Nowe rozwiązania odnoszą się zarówno do obszaru księgi handlowej, jak i do części operacyjnej systemu, a są to zmiany w dokumentach sprzedaży, zakupu, dokumentach kasowo-bankowych oraz rozrachunkowych, takich jak inne należności, inne zobowiązania czy też RO. Wprowadzone usprawnienia to pierwszy etap zmian w rozrachunkach, w kolejnych wersjach projekt ten będzie rozbudowywany. W ustawieniach globalnych mamy możliwość podjęcia decyzji, czy firma używa, czy też nie używa kategorii operacji. Przy wyborze niestosowania kategorii operacji byt ten zostaje zastąpiony kontem przeciwstawnym. Konto przeciwstawne jest kontem służącym do rozliczenia transakcji. Zgodnie bowiem z zasadą dwustronnego zapisu, tylko zapis po dwóch stronach kont księgowych jest poprawny. W części operacyjnej system nie wymusza podawania tego konta, jednak warto to robić dla większej automatyzacji procesów księgowych. W przypadku dokumentów generujących rozrachunek będzie to konto rozrachunkowe, natomiast w przypadku dokumentów generujących dodatkowy koszt lub przychód będzie to odpowiednio konto przychodu lub kosztu. W planie kont dodano nowy rodzaj konta, konto rozrachunkowe. Konto oznaczone w planie kont jako rozrachunkowe widoczne jest w kolumnie na tak. Również w filtrach można posłużyć się tym rodzajem konta. W zestawieniu obrotów i sald mamy możliwość dokonania analizy względem kont rozrachunkowych, a także w zapisach na kontach można wskazać ten parametr. Konto rozrachunkowe ma na celu usprawnienie dokonywania rozliczeń w transakcjach z kontrahentami, pracownikami lub innymi podmiotami, wykonywania uzgodnień, a także kontroli rozrachunków. W module Księga Handlowa system umożliwia stworzenie dokumentów rozrachunkowych, inne należności, inne zobowiązania. To najczęściej wykorzystywane jest w momencie wdrożenia systemu, kiedy to należy zasilić w informacje zapisy na kontach, jak również dane o rozrachunkach. Można to wykonać, wprowadzając dokument PK, polecenie księgowania, najlepiej w okresie zerowym bilans otwarcia. Tworząc w księdze handlowej PK, wprowadzamy do niego salda poszczególnych kont.
Przy tworzeniu zapisu na koncie rozrachunkowym system zada nam pytanie: zapis dotyczy konta rozrachunkowego, czy przenieść go do rozrachunków? Odpowiedź na tak spowoduje przywołanie formularza IN i Z w zależności od strony zapisu i umożliwi wypełnienie go szczegółowymi informacjami. W momencie zatwierdzania dokumentu IN i Z dane przenoszą się na rozrachunki oraz na dokument PK. Podmiot takiego dokumentu pobierany jest z kartoteki konta. Jeżeli konto nie ma kartoteki, wówczas na dokumencie IN i Z należy kontrahenta wskazać ręcznie. Dla większej przejrzystości zapisów zaleca się tworzenie kont rozrachunkowych z odpowiednią kartoteką podmiotów. Dotychczas podczas tworzenia PK z kontem, które posiada kartotekę kontrahentów, pracowników innych podmiotów, właścicieli i urzędów, system zadawał pytanie o przeniesienie kwoty na rozrachunki. W najnowszej wersji konta z tymi kartotekami otrzymują znacznik rozrachunkowy z automatu, co będzie determinowało przeniesienie takiego dokumentu na rozrachunki. Zautomatyzowany zapis przeciwstawnego rozrachunkowego konta będzie konsekwencją ustawień w konfiguracji definicji dokumentu, konfiguracji konta w kartotece podmiotu i konfiguracji zapisanej przy dokumencie. W konfiguracji dokumentów istniał już wcześniej parametr domyślne konto rozrachunkowe. Od najnowszej wersji jest jednak przypisywany do każdego dokumentu, dlatego należy odpowiednio uzupełnić definicję dokumentu, dzięki czemu rozrachunki z danego rejestru będą trafiać na określone konto. Na przykład faktury sprzedaży mogą mieć ustawione konto rozrachunki z odbiorcami z podpiętą kartoteką kontrahenci. Konfiguracja domyślnego konta znajduje się we wszystkich dokumentach, które generują rozrachunek w fakturach i korektach sprzedaży, zakupu, dokumentach IN, IZ oraz RO. Konto przeciwstawne, konto rozrachunkowe w kartotece podmiotu służy do określenia kont do rozliczeń, np. z podmiotami powiązanymi. Wówczas zasada funkcjonowania jest taka, że system zamiast domyślnego konta z konfiguracji dokumentu zapisze konto wskazane w kartotece podmiotu. Konta zostają zdefiniowane dla danego roku w księdze handlowej, nie mogą być dwie różne pozycje dodane z kontami w jednym roku. W definicji należy wskazać konto należności przychodów oraz konto zobowiązań. W przypadku wskazania konta zespołu czwartego możemy od razu zdefiniować dla niego konto zespołu piątego. Dla usprawnienia przypisywania kont możemy skorzystać z funkcji zbiorowego przypisywania ustawień dostępnej pod F12.
Analogicznie wyglądające formularze kont dodane zostały do kartoteki pracownika, właściciela, członka zarządu. Natomiast w przypadku innego podmiotu czy też urzędu korzystamy z przycisku Definicja kont. Jeżeli w innym podmiocie w definicji kont wskazane zostanie konto inne niż rozrachunkowe, na przykład w tym przykładzie dla opłaty bankowej, system podczas importu wyciągu bankowego czy też podczas ręcznego wprowadzania dokumentów kasowo-bankowych zachowa się tak, jak przy zaznaczeniu checkboxu nie generuj dokumentów rozliczeniowych. Oznacza to, że taka płatność, taki dokument nie trafi na rozrachunki. Co istotne, również w kartotece karty płatniczej, że możemy wskazać konto rozrachunkowe, co znajdzie zastosowanie w rozliczeniach np. Z Polcardem, z Centrum Rozliczeń Kart, z pracownikiem bądź właścicielem, urzędem, a także innym podmiotem. Wówczas na dokumencie możemy w płatności wskazać zapłatę kartą płatniczą. Wtedy dokumenty będą trafiały na rozrachunki z kontrahentem wskazanym, kontrahentem czy też pracownikiem, innym podmiotem i tak dalej, wskazanym w karcie płatniczej, a nie z kontrahentem z dokumentu. Konfiguracja zapisana przy dokumencie widoczna jest w danych księgowych. Jeżeli konto nie zostało przypisane w kartotece podmiotu ani w definicji dokumentu, użytkownik może zmienić bądź uzupełnić to konto ręcznie na dokumencie sprzedaży zakupu pod przyciskiem Dane księgowe. Powyższy zapis dokona się dla dokumentów utworzonych w wersji 3.78, jednak zdefiniowanie domyślnych kont rozrachunkowych w definicji dokumentu pozwoli na zautomatyzowanie księgowań również dla rozliczeń dokumentów wprowadzonych do bazy w poprzednich wersjach systemu. Omówione konfiguracje mają służyć lepszemu rozliczaniu dokumentów kasowo-bankowych oraz prawidłowemu rozpoznaniu transakcji. Do tej pory, po dokonaniu rozliczenia zapłaty za fakturę, użytkownik samodzielnie musiał określić kategorię operacji, czyli de facto wskazać konto rozrachunkowe. Od tej wersji konto przeciwstawne pobierze się automatycznie z pozycji rozliczanej, a ewentualna nadpłata domyślnie zadysponuje się na konto wskazane bądź w kartotece kontrahenta, bądź uzupełnione ręcznie przez użytkownika.
Na dokumentach i pozycjach KP, KW, BP, BW oraz RO można zmienić konto dla zaznaczonych pozycji przy pomocy funkcji dostępnej pod F12 zmiana kont dla zaznaczonych pozycji. Ostatnim elementem, o jakim chciałabym Państwu opowiedzieć dotyczącym zmian w rozrachunkach, jest definicja komentarza na kontach rozrachunkowych przeciwstawnych podczas podawania kont na dokumentach kasowo-bankowych i na dokumencie RO, a także na pozycjach rozliczanych. Można określić, skąd program weźmie treść przy księgowaniu tych dokumentów. W odróżnieniu od definicji przy kategoriach operacji w treści dekretu nie ma zapytania SQL-owego ani wyrażenia Xbase, są za to następujące opcje. Tekst wpisywany ręcznie, uwagi z nagłówka dokumentu, tekst ze słownika, tekst wpisywany ręcznie i numer dokumentu rozliczanego, tekst ze słownika i numer dokumentu rozliczanego, nazwa wskazana w kategorii konta, czy też cechy nagłówka. Dodany został również słownik treści dekretu, który stanowi substytut pozycji nazwa, kategorii i numer dokumentu. Po dekretacji widzimy, jak system pobrał komentarz wskazany w treści dekretu przy koncie rozrachunkowym pozycji KP. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do zapoznania się z instrukcją dotyczącą najnowszych zmian w rozrachunkach, a także sprawdzenia informacji w wiadomościach dla Ciebie, gdzie mogą Państwo na bieżąco czerpać informacje o zmianach w systemie, również zmianach dotyczących rozrachunków. Dziękuję bardzo.